Zdaje się, że masz jakiś problem, Dalio. Zaraz rozkminię co i jak. Nie teraz, królikorożce. Odczuwam jedynie głód sprawiedliwości. Komisariat, tu szeryf Hitch.
Hitch, słuchaj, owoce zniknęły!
Co? Chwileczkę, Sunny. Mówi Hitch.
Nie ma ich! Wszystkie zniknęły!
Co zniknęło? Jesteś tam? Hitch mówi.
Czy ty mnie słuchasz? Wisiał na ścianie, ten obraz był bezcenny!
Dzięks, wrócę do ciebie. Halo?
Szybciej!
Halo?
Nie ma drugiego takiego! Teraz zrobię. Radź, szeryfie!
Hitch, masz może chwilę? Wydajesz się odrobinę skrępowany. Może przydałby ci się nowy zastępca?
Ech, ech, ale ja mam wszystko pod kontrolą, Zipp. Ech. Tak czy siak, zawsze pracuję sam. Jest tylko jeden doskonale wyszkolony szeryf, który może to wszystko ogarnąć. Ja! Sprawiedliwość nie może czekać! W całym mieście rzeczy giną tu i tam. Wszczynam śledztwo, więc kilku świadków mam. Hitch pojawia się, ten przystojniak nasz. Jeszcze parę dni, no i sprawcę znasz. Nie uniknie kary, on albo ona. Schwytam go i sprawa załatwiona. Hitch wiedział, że była to robota przestępczego geniusza, ale próbował w jakiś sposób połączyć kropki. E, sznurki. Aha! <coughs> Dałbym się teraz aresztować za super cytrusowy koktajl. <coughs> Wow, dobrze się składa. Kiedy ja to kupiłem? Dziwne i pyszne, ale dziwne. Uwaga, zbrodnio! Hitch właśnie po ciebie idzie. Kubki po napojach? Okulary? Zaginiony obraz? Eee, czyżby ten geniusz zbrodni to ja?
Hej, Hitch! Chciałam... Hmm. A? Eee, a co ty robisz w pace, kolego?
Jestem skończony, Zipp. Masz. Weź te klucze i znajdź nowego szeryfa. Coś sprawiło, że Hitch się załamał. Wkroczył na mroczną drogę.
Um, Hitch, to są twoje ulubione rzeczy. Czuję, że ktoś cię chce wrobić i... Super cytrusowy koktajl?
Huh? Aaaa! Eee, możliwe, że wpadłaś na jakiś trop. Um, Zipp, pomożesz?
O, to jednak potrzebujesz pomocy.
Masz rację. Może przydałby mi się nowy zastępca.
Dobry pomysł. Pokaż im, szeryfie.
Ganiałem przez was po całym mieście, ale nareszcie jesteście w moich kopytkach. Co macie do powiedzenia na swoją obronę? Chwila! Ukradliście te rzeczy dla mnie? Ojej, pochlebia mi to, ale nie możecie zabierać kucykom rzeczy. Niestety złamaliście prawo, nie wspominając o przepisach sanitarnych. Idźcie to zwrócić! Przepraszam, że was ignorowałem. Ale przestępstwa były, więc teraz musicie ponieść karę.
To króliki, to króliki, liki, liki. To króliki, to króliki, liki, liki. Łapy do góry, suniemy w bok. Zatrzęś kuprem, no i hop. Dziurę nura, siupi równo to zrób. Zatańcz twista siłą.
Kucyki!
Widzieliście ten nowy filmik? To jest istne cudo!
To króliczy hip-hop.
Nie znacie króliczego hip-hopu? Nowego supertańca? Ten filmik dostał z milion kopytolajków.
Milion kopyto lajków? Niektórym wystarczą cztery. Taratu, tarati. <laughs> Okej, trudna publiczność.
Musimy to zatańczyć! Zrobię moim fanom niespodziankę! I pięć, sześć, siedem, osiem.
Wystarczy wsłuchać się w bity, poczuć rytm i, co najważniejsze, być sobą!
To króliki, to króliki, liki, liki. To króliki, to króliki, liki, liki. Łapy do góry, suniemy w bok. Zatrzęś kuprem, no i hop. W dziurę nura, siupi równo to zrób. Zatańcz twista siłą swoich nóg. Zobacz, jak lśnisz, zobacz ten blask.
Wow! Hitch daje radę!
Pokaż ten żar, który kryje się w nas.
Aha.
Nie, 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 nie. Cięcie, stop, stójcie!
Tak! Opublikuj to!
Ja nie mogę opublikować tego! To wcale nie był króliczy taniec! Patrzcie, to się robi tak. Co pokażesz nam? Co potrafisz, pokaż nam! Zaczynamy! No i start! To króliki, to króliki, liki, liki. To króliki, to króliki, liki, liki.
O, e, już tak późno? Muszę załatwić taką jedną rzecz. Sunny, opowiadałam ci, tak? <laughs>
W dziurę nura siupi
E, o tak, tę rzecz? Miałam ci z nią pomóc, prawda?
Ja też!
Pokaż ten żar, który kryje się w nas.
Eee, ta, nie mam dobrej wymówki. Muszę lecieć.
Hej, Jazz Babe! Fajowy kopytkiur! Słodki!
Ojej, dzięks! Ja właśnie...
Może byś mi pomogła w jednym odlotowym projekcie? I pięć, sześć, siedem, osiem! Hej, kucyku! Co pokażesz nam? Co potrafisz, pokaż nam! Zaczynamy! No i start! Tak! O, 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 po co mi inni? Po nic! Samo to zatańczę! I co ty na to, Jazz?
A, no wiesz, było nieźle, ale...
To jest takie passé. Co? <laughs> Czyżbyś mieszkała w jaskini?
Nie zabłądziliśmy. My tylko zwalniamy. Żyjemy życiem bez techniki.
Brak kanternetu? Oh. Czyli, że nikt już nie tańczy króliczego hip-hopu?
<laughs> Nie. Czekamy na nowy duży hit.
Nowy duży hit, tak?
Hej, kucyku!
Mm. Co pokażesz nam? Co potrafisz, pokaż nam! Zaczynamy! No i start!
To naprawdę może być duży nowy hit. Dajesz, kochana.
Podnieś kopyto,
I publikuj.
No i hop. W dziurę nura siupi, równo to zrób. Nie hamuj już siły swoich nóg. Zobacz, jak lśnisz, zobacz ten blask. Pokaż ten żar, który kryje
No, to jest złoto. Kopyto like.
Kucykowy hip-hop! To kucyki, to kucyki, cyki, iki. Każdy kucyk tam, gdzie jest, rusza się tak, by najlepiej poczuć się. To kucyki, to kucyki, cyki, iki. To kucyki, to kucyki, cyki, iki. Każdy kucyk tam, gdzie jest, błyszczy i lśni.
Kopyto
Polub nas też!
To wyszło genialnie!
Jeszcze nigdy nie widziałam tylu kopytolajków. Chyba cała Equestria obejrzała już ten filmik.
Okej, Pipersi, ty jesteś Sunny, a ty Izzy, a ja będę Pip.
Albo może po prostu będziecie sobą.
<laughs> Tak, o to chodzi! <laughs> Dajecie czadu!
Nc, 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 by, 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 by. Ekipo, wyobrażacie to sobie? Chyba zostałam gwiazdą! Uuu, a, u. Easy, easy! Easy, easy! Ale czad! Ła, du! Tu, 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 paratita! Dziś jest iskrorek! Woohoo! Jedno co? Jedno ro, jedno rzec! Jedno pstro, jedno ja, jedno wow!
Eee, nie, Izzy. Jest wtorek. A! Spóźnię się do mojego stoiska z sokami!
O! Pegazowy kucykaton za chwilę się zaczyna!
Main Melody nie może się otworzyć bez głównej atrakcji.
Nie, jest iskrorek! I S K Rorek! Jednorożcowy dzień wyrażania iskry! Specjalne święto wszystkich jednorożców i ich przyjaciół. Ach, tęsknię za Różkowem. Kucyki ziemskie i Pegazy są cudowne, ale fajnie by było mieć przyjaciela jednorożca. <gasps> Zrób przyjaciela jednorożca! Ale piękny wyszedł! Ekstra jednorożec! Będę na ciebie mówić, Senior Karmelek! Witaj, Izzy. To ja, twój ulubiony kumpel jednorożec. Woohoo! Cześć, senior Karmelek. Czy chcesz e, obchodzić ze mną dzisiejszy iskrorek? Niechaj rozpocznie się zabawa! Jedno co? Jedno ro! Jedno rzec? Jedno pstro! <laughs>
Kłusformerci, wystąp! Autokuce, naprzód!
Proszę, dwa truskawkowe słońca.
Już panu podaję. A! E, czy, czy wszystko w porządku, Izzy? Kto jest... Um, kto to jest?
To jest senior Karmelek, mój nowy przyjaciel jednorożec.
Hejka, senior Karmelek.
Dzięki, Sunny! Wesołego iskrorku!
<laughs> Już ci mówiłam, że dziś jest wtorek, nie is... O, to dzień iskry!
Też uważasz, że Izzy dość dziwnie się zachowuje?
<laughs> Tak, kiedy leciałam, zobaczyłam ją z jednorożcem zrobionym ze śmieci.
Tak, zgadza się. Jazz zrobiła obojgu kopytkiur.
Widzicie? Dzisiaj nie jest wtorek.
Tak, Sunny, my wiemy.
Jej chyba też już odbija. Ile tu widzisz kopytek?
Nie, dzisiaj nie jest wtorek, tylko iskrorek. Jednorożcowy dzień wyrażania iskry. Nie mogę uwierzyć, że zapomniałam. Tego dnia jednorożce mają święto przyjaźni.
Wybacz mi, senior Karmelek. Nie powinnam była jeść tyle lodów. To był bardzo miły dzień, prawda? Ale bardzo żałuję, że nie mogłam go spędzić z przyjaciółmi.
Wesołego iskrorka!
Wesołego iskrorka! Jedno co, jedno ro, jedno rzecz, jedno pso, jedno...
O, to wy pamiętaliście? E, czyli udawaliście, że nie pamiętacie?
Wiesz, nie. Zapomnieliśmy. Ciągle się uczymy o naszych specjalnych świętach. No i pewnie musimy się bardziej postarać.
Przepraszam, Izzy.
Postaramy się bardziej, obiecuję.
Wybacz nam, proszę.
Ale pomyśleliśmy, że mamy jeszcze szansę uczcić iskrorek. Wszyscy razem.
Chyba żartujesz. Miałam cały dzień frajdy i teraz mam jeszcze się bawić razem z wami? Uhu! To jest najlepszy iskrorek na świecie!
Idealnie! Śniadanie dla mistrzów. Każdy kucyk musi zjeść porządne śniadanie, żeby mieć siłę. Chodźcie, rodzinne śniadanie!
Sorka, Sunny, muszę lecieć.
I na papaciciu. Mmm, jakie pyszne naleśniki!
Fuj.
Znowu się bawią narzędziami ogrodowymi!
Nie poradzisz sobie z nimi bez śniadania.
Nie mam czasu!
E, powodzenia!
Chwileczkę. O, sorry. Excusez-moi. Nie mogę uwierzyć, że przegapiłam twoje naleśniki, Sunny. Ale w Main Melody jest mega ruch. Okej, narka, pa.
Do zoba! <laughs> Wszyscy są ciągle zajęci. Zaczynamy się od siebie oddalać.
Odwrócić, aha! Już gotowe! Hej, kucyki! Dobrze wiem, że wszyscy mają mnóstwo zajęć, ale nie możemy zaniedbywać naszej przyjaźni. Kto ma chęć na wycieczkę na Górę Podkowy? Nie zapomnijcie!
Brokat!
O, oni zapomnieli!
Kto? O czym?
Fiu, <laughs> obawiałam się, że nikt nie przyjdzie. Ty jedyna pamiętałaś o wycieczce.
O wycieczce? O, tak, totalnie. Ta głowa o niczym nie zapomina. <laughs> Nie, wcale nie zapomniałam. Ani trochę.
I zabrałaś na wycieczkę wózek pełen kamieni?
Yy, kamieni szlachetnych. I okej. Tak, ja zapomniałam, ale już jestem.
I to się tylko liczy. Góro Podkowy, nadchodzimy!
Nasza wycieczka!
Sunny, my cię tak, tak przepraszamy! Sunny? Sunny!
Izzy też nigdzie nie ma. A może razem poszły?
Mam nadzieję. Robi się późno i już dawno powinny wrócić. Coś mi tu nie pasuje.
Spokojnie, Hitch. My je na pewno znajdziemy.
Izzy!
Sunny!
Sunny!
Ech, Izzy.
Słyszałaś to? Coś tam się czai. Ja to czuję.
To tylko twoja wyobraźnia. Tu nikogo nie ma. Słyszałam to. Chodźmy, tam będzie bezpieczniej.
Co to?
Hitch, powtarzam ci, to najkrótsza droga do domu.
Nie zgadzam się z tobą.
Trochę tu strasznie jest, co nie? Czadzik.
Lewituj kopytka w ciemną noc. Kucyk ziemski ze strachu wlazł pod koc.
E, Izzy, może już czas, żebyś wymyśliła nowy tekst?
Widzicie? O to właśnie mi chodziło. Wspólne bycie razem po staremu. Jedzmy!
Zamiast niedzielnej kolacji mamy górską kolację z Sunny. <laughs> Niezłe, jest taka nowa tradycja.
Dobra, tak, już to mam. <clears throat> Kopytka w górę na raz, po to jest nasz super wspólny czas.
Hej, ho! Hej, ho!
Spokojnie, spokojnie!
O, to jest złoto! Bo dobry pomysł to podstawa. Niesamowite, ile można zdziałać, jak się ma spokój.
Co tu porabiasz, Pip?
<laughs> Cześć wam! Właśnie montuję materiał z festiwalu Zatoki Grzyw.
Jeny!
To było genialne! Fajnie, żebyśmy zapamiętali ten dzień na zawsze. Plus opublikuję to na Ponygramie. Obczajcie to! Mam bloopery! Czyli wpadki z planu.
Wcale się tego nie wstydzę.
Uchwyciłam też moment, jak kucyki ziemskie dostały magię.
Niezłe, siostra.
Wow! To trochę jak robienie naszyjnika ze stokrotek, ale zamiast stokrotek są dziwne, gadające obrazeczki.
O, jasne, ale zajęło mi cały dzień, żeby to zmontować, więc zostaw...
Ile tu wspomnień! O! O pamiętam to! O, i to! O, o, a, o, i.
Poważnie, Iz, zaraz ciśniesz!
Pliki usunięte.
Przycisk, który kasuje!
Um, nie martw się, zaraz to naprawię. Więcej postukam.
Pliki usunięte na zawsze.
Jeszcze więcej stukania?
Izzy, nie!
Tak mi przykro, Pip. Kopytko mi się omsknęło, a potem przycisk się omsknął i potem obrazki się wymsknęły i nagle gdzieś znikły i nie wiem...
Nie ma sprawy. Możemy zrobić to znów za rok. Jest okej, totalnie okej. Ja pójdę teraz się strzemnąć. Co za koszmar! Proszę, możesz wejść.
Hej, patrz, to ja, Pip, najbardziej stylowy kucyk w Zatoce Grzyw, z piosenką w sercu i iskrą w oku.
Czy ktoś tu zamawiał ogromny truskawkowy koktajl ze skrzydłami Pegaza?
A co powiesz na taniec pocieszenia?
<laughs> Dzięki, kucyki. Ale nic nie przywróci festiwalu Zatoki Grzyw.
Przywrócić festiwal Zatoki Grzyw. To jest to! Hej, kucyki, za mną! Sunny, weź najpierw prysznic.
Jej.
Pip, chodź szybko do ogrodu. Chcemy ci coś pokazać.
Um, chyba widzisz, że jestem zajęta budowaniem zamku z piasku.
No chodź, zaufaj mi.
Słuchaj, o ile nie odtworzyliście festiwalu Zatoki Grzyw w ogrodzie... O, wy totalnie odtworzyliście festiwal Zatoki Grzyw w ogrodzie!
Niespodzianka!
O, to jest idealnie! Wow, ile emocji! Jak byście to zrobili?
A, mieliśmy świetną dokumentację.
Masz, możesz wszystko sfilmować.
Dzięki, Zipp. Ale wiecie co? Chyba wolę spędzić czas na super zabawie z moimi jeszcze bardziej super przyjaciółmi. I raz, dwa, trzy, teraz!
Hej! Nowego coś dzisiaj zrób i uwierzysz, że światło twe przedrze się przez chmur pierze. Wow, wow, hej! Wow, wow. Nowego coś dzisiaj zrób i uwierzysz, że światło twe przedrze się przez chmur pierze. W rytmie naszych grzyw, hej! W rytmie naszych grzyw.
On żyje! Mój potwór żyje!
To jest potwór Frankenstaliona!
Zadam to pytanie tylko raz. Kto wziął moje okulary słoneczne? Wszystkie kucyki za mną marsz!
Fajnie się tu urządziłaś, siostra.
Wow, ostro jedziesz.
Zacznijmy od pierwszego podejrzanego. Co na to powiesz, Hitch? Pamiętasz ten ranek na plaży, szeryfie?
Kolejny super słoneczny dzień w Zatoce Grzyw. Szkoda, że zostawiłem swoje okulary w komisariacie. Zabiorę więc twoje, Zipp! <laughs> To nie tak! Na pewno tak nie powiedziałem! Kolejny super słoneczny dzień w Zatoce Grzyw. Żałuję, że zostawiłem swoje okulary w komisariacie.
W komisariacie? No serio?
Mhm. Chociaż nie potrzebuję okularów, żeby zauważyć luki w twojej teorii.
A, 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 a.
To dobre, podoba mi się.
Okej, okej. No a co z tobą, Pip? Rozumiem, jesteśmy siostrami, więc pożyczasz moje rzeczy bez pytania. Oddaj te okulary i zapomnijmy o całej sprawie.
Dlaczego niby miałabym brać twoje okulary? Są kompletnie nie w moim stylu.
Pamiętasz? Funkcjonalność ponad modą? Byłaś taka podekscytowana, że masz ten...
Nowiutki autogrzyw Matic umyj i czesz! Idealna fryzura w dwie minuty. Piana dostała mi się do oczu! Szybko, daj mi swoje okulary!
Powiedziałaś, że są takie niemodne.
Czasem funkcjonalność jest ważniejsza niż moda. <gasps> Tylko nikomu nie mów, że to powiedziałam. Pożyczyłam te twoje okulary tylko ten raz. I to był nagły wypadek. Po co miałabym je ukraść, kiedy mam pełno własnych?
To, to może ty, Sunny. Cały dzień w słońcu robisz koktajle, więc potrzebujesz... Eee, <laughs> jasne. To pozostaje nam... Izzy? <gasps> No oczywka! Po co brałaś te miary? Żeby sprawdzić, czy moje oksy pasują na ciebie, zanim je ukradłaś.
Nie. <laughs> Zipp, wiesz, bo ja... Bo, bo chodzi o to, że... E, dywersja!
Izzy, stój! Wow! Aaaa! Ślepy zaułek! Nigdzie nie uciekniesz. Możemy to zrobić po dobroci albo po...
Proszę bardzo. Ciekawe, czy się spodobają.
Dla... Dla mnie?
Wow, ale wymiatają!
Nie wzięłam twoich okularów. Ja tylko musiałam cię pomierzyć, żeby zrobić dla ciebie zogle! Kumasz? Zip plus gogle? <laughs> Zogle!
O, dzięki, Izzy! Czadowe! O, fujka. Najlepszy prezent, Izzy! Doskonałe! O. O. <laughs> Chyba się znalazły. Sorki.
Ja ci je naprawię.
O, chyba sobie żartujesz.
Amatorka.
Ale, a, ale była zabawa, no nie? Tak?